Proszę Państwa, ostatnio Irena, jak wiecie, pisze wierszyki dla dzieci. Ale nie wszystkie są dla dzieci, to znaczy takie niby dla dzieci, a nie dla dzieci. I właśnie pojechała teraz do Gdańska i przywiozła po siedmiu dniach siedem wierszyków, ale powie tylko jeden. Dobrze? Proszę bardzo.
Jednego, nie?
Ta techniczna usługa kosztuje.
Czy kamera mnie łapie? Dobrze. Oj, co się dzieje, co się dzieje? Weszła koza na płot i pieje. I pieje tak już od rana. Matko moja kochana, całe podwórko się z kozy śmieje. Oj, co się dzieje? Co się dzieje? Gęgają gęsi, kwaczą kaczki i strasznie piszczą małe pisklaczki. A stary Indor wziął się pod boki, lewym okiem mrugnął do sroki. Jak długo ma się tak dziać? No kiedy przestanie piać? Oj, co się dzieje, co się dzieje? Czekają wszyscy, aż zejdzie z płotu. Oj, z zejściem będzie trochę kłopotu. Więc sroki poszły pogadać z sową. Niech mądra sowa poruszy głową, jak z tego płotu zejść. Oj, co się dzieje, co się dzieje? W kurniku dzisiaj popłoch nie lada, bo zamilkł kogut i już nie gada. Kury zmartwione i osowiałe zapadły w lekki sen. Oj, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje? Już księżyc wzeszedł, a koza pieje. Czekają wszyscy, aż skończy pianie, bo ile można tak stać na płocie i przeraźliwie piać? Ojej, co się dzieje, no co się dzieje, no? Wezwali kozła, co mieszkał obok. Popatrzył bystro, pokopał nogą, do kozy beknął. Złaź prędko z płotu, twe miejsce jest u mego boku. Oj, co się dzieje, co się dzieje? Oj, co się dzieje? No nic się nie dzieje, no nic się nie dzieje. No zeszła koza z płotu, już nie pieje. Kogut odzyskał miejsce na płocie. Cisza nastała. No po robocie. Oj, co się dzieje? No co się dzieje? No nic się nie dzieje. Właściwie to się dzieje. Dużo się dzieje. No, kogut pieje, gęgają gęsi, kwaczą kaczki, wesoło piszczą małe pisklaczki. A stary Indor ładu pilnuje. A koza, koza, a koza z kozłem wzięła ślub.